Dog z Majorki. Opis rasy. No dawno nie było żadnego opisu, może wrócę z taką nową serią, ale powoli jeszcze w starym stylu dog z Majorki, czyli pies, który w Polsce jest na liście psów uznawanych za agresywne i tu wiążą się z tym wszystkie tego konsekwencje. No ale dzisiaj nie będziemy mówić o tej liście. Ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, jaki mam do niej stosunek. Dog z Majorki to pies może nie taki duży, ale pies robiący wrażenie. Samiczki to 52-55 cm i 30-34 kg, samce 55-58 cm i 35-38 kg i oczywiście zdarzają się egzemplarze cięższe. Więc może nie jest to jakiś bardzo duży pies, ale jego wygląd jednak powoduje, że budzi respekt. To psy, których charakter i zachowanie jest bardzo ciekawy, ponieważ to psy, które bardzo mocno wiążą się ze swoimi opiekunami, mocno wiążą się z całą rodziną. Jest to pies, który potrafi być bardzo opiekuńczy, bardzo oddany, wierny i taki pewny, ale wychowanie tych psów jest wymagające. To jednak pies, który musi trafić w odpowiednie ręce, wtedy dopiero staje się psem spokojnym i zrównoważonym. W przeciwnym razie te jego instynkty, to jego zachowanie może sprawiać duże problemy i ten pies naprawdę może być niebezpieczny, no ale można powiedzieć tak niebezpieczny jak każdy inny pies, nieodpowiednio albo w ogóle niewychowany. To psy, które lubią ruch i tego ruchu potrzebuje naprawdę dużo, ale kiedy mu tą potrzebę zaspokoimy, wtedy w domu może już być psem spokojnym, może już stać się takim kanapowcem. Ale należy pamiętać, że to zapotrzebowanie na ten ruch jest po prostu duże i musimy je spełnić, żeby ten pies nie próbował szukać tej rozrywki, tego ruchu na własną łapę. Należy wspomnieć, że to pies, który może w bardzo negatywny sposób podchodzić do obcych psów. To jeden z tych psów, gdzie ta socjalizacja z obcymi psami musi być przeprowadzona w sposób bardzo konsekwentny i bardzo dokładny, ponieważ dog z Majorki może sprawiać spore problemy w kontaktach z obcymi psami. Więc to jest podstawowa rzecz, żeby ta socjalizacja była przeprowadzona w sposób właściwy, no żeby nie stwarzać sobie bardzo poważnych problemów. Trzeba pamiętać, że to też pies, który posiada swoje zdanie. To nie jest pies, który będzie absolutnie posłuszny. To też pies, który potrafi samodzielnie podjąć decyzję, ale najczęściej, kiedy ta więź z opiekunami jest nawiązana w sposób właściwy, jest odpowiednio mocna, wówczas Ta samodzielność, ta niezależność jest słabo widoczna, ponieważ ten pies jednak dla swoich opiekunów jest w stanie zrobić wszystko. Jeśli chodzi o znoszenie samotności, to taki przyzwyczajony dog z Majorki jest w stanie naprawdę wytrzymać bez większych problemów, kiedy jesteśmy w pracy, kiedy mamy jakieś zajęcie, ale to nie jest pies, który może długotrwale być samotnie. To pies, który potrzebuje bliskości, nie wolno go izolować, ponieważ w bardzo negatywny sposób odbije się to na jego psychice oraz zachowaniu. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa, żeby go nie izolować, żeby spędzać z nim jak najwięcej czasu. I tak jak często mówię w przypadku psów, które się uważa za takie no niezbyt fajne, wręcz groźne, że ta obecność z opiekunami, bliskość tych opiekunów i duża ilość czasu i uwagi ze strony opiekunów to jest naprawdę rozwiązanie na wiele problemów. Jeśli chodzi o kontakty z obcymi, to są to psy, które są obdarzone bardzo dużą nieufnością, ale nigdy nie powinny być agresywne w stosunku do obcego. Chyba że taki obcy wtargnie na jego teren albo ten pies wyczuje, że on może stanowić zagrożenie dla opiekunów. Tutaj należy zaznaczyć, że są to psy mogące być doskonałymi stróżami i obrońcami. Jednak nie wolno w nim podsycać tych instynktów terytorialnych, tego agresywnego zachowania względem ludzi, ponieważ naprawdę skutki będą bardzo, bardzo złe. Więc po pierwsze, należy pamiętać, że nie podsycamy tych mocnych instynktów, on samodzielnie potrafi pilnować i warto go nauczyć, żeby nie był w tym zbyt nadgorliwy. A jeśli chodzi o hałaśliwość, to nie są psy hałaśliwe, one szczekają tylko wtedy, kiedy trzeba. To też psy podatne na szkolenie, obdarzone bardzo dużą inteligencją. Należy pamiętać, że trzeba je troszkę zmotywować, ale kiedy będą widziały sens, kiedy pokażemy im, że coś ma sens, to wtedy potrafią naprawdę być psami bardzo podatnymi na szkolenie. Jeśli chodzi o kontakty z innymi zwierzętami, o psach już mówiłem, jeśli chodzi o koty, to jeśli się je socjalizuje, będzie wszystko ok i one potrafią naprawdę wspólnie żyć bez większych problemów. Jeśli takie dwa wielkie, mocne charaktery oczywiście się dogadują, ale raczej nie powinno być tutaj problemów. Ale jest to też pies, który nie ma jakiegoś mocno rozwiniętego instynktu łowieckiego. Tutaj z tym nie powinno być większych problemów. Jeśli chodzi o warunki mieszkaniowe, to jak najbardziej dog z Majorki może mieszkać w mieszkaniu, tylko że musimy pamiętać, że ta ilość ruchu, jaką potrzebuje, jest jednak na dosyć wysokim poziomie. Może już, a nie, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, to nie jest raczej pies dla osoby niedoświadczonej albo pies na pierwszego psa. To pies wymagający pod względem wychowania, socjalizacji i prowadzenia, więc tylko ktoś, kto ma doświadczenie, odpowiednią wiedzę i potrafi to zrobić, może zdecydować się na takiego psa. Pielęgnacja jest prosta, tutaj nie powinna sprawiać żadnych problemów. Są to też psy z reguły zdrowe i odporne. Im nie straszne nasze warunki, chociaż pochodzą z regionów, które są troszkę cieplejsze. Trzeba uważać oczywiście na takie problemy jak dysplazja stawów, czy też otyłość. A jeśli mowa o jedzeniu, o żywieniu, jest to proste. To nie są psy wybredne, tylko że są to psy, które lubią jeść. To są troszkę takie psy, które gdybyśmy im dali 10 kilo jedzenia, to może by zjadły większość z tego. Tutaj należy uważać, tutaj trzeba uważać, żeby nie ważyły zbyt dużo, ponieważ to się niestety w bardzo negatywny sposób odbije na ich stanie. Wady i zalety. Oczywiście do wad należy zaznaczyć bardzo dużą inteligencję, to, że są bardzo mocno nastawione na swoich opiekunów, są psami wiernymi, oddanymi. Są to też psy spokojne i zrównoważone, kiedy dostaną się w odpowiednie ręce. To też doskonały stróż i obrońca i bardzo fajny kandydat na ucznia. Jeśli chodzi o wady, to trzeba pamiętać o negatywnym stosunku do obcych psów, o tym, że wychowanie i prowadzenie jest trudne. Tutaj nie bójmy się tych słów. Jeśli chodzi też o wady, to nie wolno zapominać o tym, że jednak te niektóre instynkty tych psów są dosyć mocne i trzeba na to uważać. Bardzo ważna jest też socjalizacja. To też pies wymagający pod względem ruchu. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o wady, to oczywiście to, że znajduje się na liście psów uznawanych za agresywne. Więc dla kogo to pies? Oczywiście dog z Majorki to pies, nie mylić z orkami z Majorki, to pies, który powinien trafić w ręce kogoś doświadczonego, kogoś, kto będzie w stanie go wychować, prowadzić, socjalizować i wtedy otrzyma bardzo fajnego, spokojnego, zrównoważonego psa, oddanego swojej rodzinie, psa, który dogada się też z najmłodszymi, psa, który będzie świetnym stróżem, świetnym obrońcą i świetnym psim towarzyszem. Ale oczywiście musi być spełniony ten warunek kogoś doświadczonego, kogoś, kto będzie w stanie wychować tego psa w sposób prawidłowy. W przeciwnym wypadku mogą pojawić się spore problemy, a oczywiście nikt z nas nie chce, żeby pies sprawiał problemy, zwłaszcza pies, który w nieodpowiednich rękach może być wręcz groźny. Czyli podsumowując, należy stwierdzić, że jest to jeden z ciekawszych psów, mało popularny w Polsce, pies, który jednak jest psem wymagającym, ale potrafi zrekompensować te duże wymagania bardzo fajnymi cechami charakteru.
Może kończymy. Mam nadzieję, że taki powrót do opisów psów się spodobał, ponieważ ostatnio na kanale tematyka dotycząca psów po prostu leży. No i tym bardziej dziękuję wszystkim, którzy oglądają psy, nie tylko psy, ale oglądają materiały na tym kanale dotyczące psów. Więc bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam też na inne materiały i może w przyszłości pojawi się taka nowa seria, gdzie opisuję poszczególne psy. Może w lepszej szacie graficznej. Jak się nauczę montażu. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam ponownie.